My obserwujemy dany proces, czy go nie obserwujemy, on w obrębie naszej podświadomości jest i cały czas aktywnie pracuje i emituje tę swoją energię. Czyli jeżeli mam, dajmy na to, żal do mamy albo żal do taty, to nawet jeżeli ja nie myślę o mamie czy o tacie, to jednak część moich zasobów jest angażowana do tego, żeby zasilać to wspomnienie, jakby ożywiać je. Dlaczego? Dlatego, że tam jest coś, co boli duszę. Tam jest źródło, to jest tak, jakbyśmy mieli drzazgę po prostu, nie? Czyli jest coś takiego, co po prostu będzie stymulować naszą psychikę do odczuwania bólu. No i teraz czemu to miałoby przeszkadzać? Przeszkadza, ponieważ w normalnym funkcjonowaniu, jeżeli chcemy, żeby nam dobrze wychodziło w życiu, w pracy, w relacjach i tak dalej, no to fajnie by było móc się zaangażować.